Słodka świnka morska postanowiła zreformować piątkę najniebezpieczniejszych przestępców w mieście, ale nikt nawet nie podejrzewał, dlaczego to robiła. To są Pan Wilk i spółka i na pewno ich polubicie. W Los Angeles żyje wiele zwierząt, które zachowują się jak ludzie. Wśród nich są źli goście, gang najgroźniejszych przestępców w mieście. To włamywacz pan Wąż, hakerka pani Pająk, mistrz przebieranek pan Rekin, porywczy wojownik pan Pirania i przywódca bandy pan Wilk. Po posiłku w lokalnej kawiarni Wilk i Wąż ruszają obrabować kolejny bank. Po kradzieży sejfu uciekają autem. Okazuje się, że dziś są urodziny węża, więc przyjaciele postanowili sprawić mu prezent. Policja rusza w pościg za bandytami. Wilk dociska gaz. Pająk włamuje się do miejskiego systemu transportu, więc światła zmieniają się na zielone tylko dla naszych bohaterów, a na czerwone dla policji. Pajęczyca zdążyła też zamówić tort dla węża. Do bohaterów dołącza pan Rekin, który potrafi udawać nie tylko robotnika, ale nawet Mona Lisę. Piąty członek gangu, pan Pirania, zastawia pułapkę w radiowozie i atakuje gliniarzy. To najodważniejszy i najbardziej nieustraszony przestępca na świecie. Umie też używać swoich trujących gazów. Ludzie boją się tych bandytów, a nasi bohaterowie chętnie to wykorzystują. Uciekając przed policją potrafią jeszcze śpiewać i tańczyć. Prawdziwi chuligani. Szefowa policji robi wszystko, by ich złapać, więc nasi bohaterowie wciskają gaz do dechy, ryzykując, że wypadną z auta przy pełnej prędkości. Bandyci zdołali uciec, a policja zalicza kraksę. Źli goście chowają się w swojej sekretnej kryjówce i składają wężowi urodzinowe życzenia. Impreza szybko przeradza się w bójkę, więc wilk włącza telewizor, żeby obejrzeć wiadomości. Nowa gubernator miasta, Diane Foxington, bardzo źle wypowiada się o bandytach, co doprowadza wilka do szału. Proponuje reszcie gangu, żeby ukraść cenną nagrodę – złotego delfina, w dniu jej wręczenia śwince morskiej o imieniu profesor Marmolada. Ceremonia ma się odbyć w lokalnym muzeum. Bandyci będą musieli pokonać trzy poziomy zabezpieczeń. Pierwszy to wtopienie się w tłum. Drugi – przejście przez pancerne bramy. Jedną z nich może otworzyć tylko gubernator miasta. Wilk poznaje Diane Foxington, przedstawia się fałszywym imieniem, kradnie jej pierścionek i robi sobie z nią selfie. Źli goście wchodzą do muzeum. Pirania wskakuje do basenu, wąż wpełza do systemu wentylacyjnego, pająk chowa się na plecach jednego ze zwiedzających, rekin popija koktajl od fana, a wilk kradnie przepustkę od szefowej policji. Nagle zauważa staruszkę z torbą pełną pieniędzy i próbuje ją okraść. Kobieta spada ze schodów, a wilk, niespodziewanie, ratuje ją. Staruszka z wdzięczności od razu go przytula. I tak rozpoczyna się właściwa faza skoku. Rekin krzyczy, że zaczyna rodzić i domaga się wezwania lekarza. Pirania zastawia zasadzkę i atakuje ochroniarzy, a wilk wykorzystuje zdjęcie Diane, by otworzyć pancerną bramę. I oto jest statuetka złotego delfina. W tym momencie na scenę wchodzi sama Diane. Dziękuję profesorowi Marmoladzie za całe dobro, jakie uczynił dla kraju.
Wilk próbuje ukraść statuetkę, ale okazuje się to trudniejsze niż myślał. Całość zabezpieczona jest czujnikami i niebezpiecznymi systemami obronnymi. Pająk próbuje je zneutralizować, a pirania z przejęcia zaczyna puszczać trujące gazy. Pająk mdleje, ale po chwili odzyskuje przytomność i kontynuuje hakowanie. Kurtyna idzie w górę, ale statuetka złotego delfina zniknęła. Nasi bohaterowie z pewnością siebie ruszają do wyjścia. Wygrali. Profesor Marmolada mówi, że nie potrzebuje żadnych nagród. Robi dobro, bo sprawia mu to przyjemność. Gdy wilk słyszy te słowa, zaczyna merdać ogonem. Ludzie to zauważają i rozpoznają go. Policja natychmiast otacza złych gości. Bohaterowie nie zdołają uciec. Zostają aresztowani. Wilk gratuluje gubernator zwycięstwa i stwierdza, że zasługują na szansę, by stać się dobrymi. Słysząc to, profesor Marmolada oznajmia, że podejmuje się reformy złych gości i udowodni, że nawet najgroźniejszy przestępca może zejść na dobrą drogę. Przyjaciele wilka są zszokowani. Nie chcą być dobrzy. Ich przywódca wyjaśnia, że będą tylko udawać przemianę, a po jakimś czasie i tak ukradną złotego delfina. Doskonały plan. Źli goście trafiają do domu Marmolady. Świnka morska uczy węża, jak dzielić się lodami, a piranie jak pomagać starszym paniom i ratować kociaki. Ale nasi bohaterowie kompletnie sobie nie radzą. Złodziejstwo to wszystko, co znają. Wtedy profesor Marmolada proponuje, żeby źli goście przeprowadzili skok w dobrej sprawie. Muszą uratować grupę kawi domowych z laboratorium, a wszystko to w przyjaznych kostiumach. Zwierzęta infiltrują laboratorium. Wąż wczołguje się do wentylacji, odnajduje pomieszczenie z kawiami i zjada je wszystkie. Na szczęście udaje się je z niego wytrząsnąć i wypuścić na wolność. Jednak źli goście znów trafiają do kryminalnych wiadomości, a Diane Foxington wpada w furię. Gubernator miasta żąda zakończenia eksperymentu. Wilk błaga Diane, by zmieniła decyzję. Po chwili namysłu lis daje wilkowi i jego ekipie ostatnią szansę. Wieczorem wilk niespodziewanie robi coś naprawdę dobrego. Ratuje kociaka uwięzionego na drzewie. Marmolada wszystko nagrywa i wrzuca wideo do sieci. Teraz mieszkańcy miasta mogą zobaczyć, że źli goście potrafią być dobrzy. Wąż jednak nie jest zadowolony. Jego najlepszy przyjaciel nagle postanowił zostać bohaterem. Obawia się, że ich przyjaźń jest zagrożona. Wkrótce ma odbyć się dobroczynna gala Marmolady. Po raz pierwszy zostanie na niej zaprezentowany meteoryt z krateru miłości. Ale publiczność nie mówi o Marmoladzie. Wszyscy rozmawiają o złych gościach, którzy niespodziewanie stali się dobrzy. Niestety, nic nie jest takie, jak się wydaje. Nasi bohaterowie planują kolejny skok. Chcą znów ukraść złotego delfina. Na galę przybywają w eleganckich smokingach i trafiają w sam środek grona oddanych fanów. Źli goście urządzają koncert, by odciągnąć uwagę ochrony i szefowej policji, a przy okazji zdobyć kod do sejfu. Wilk zaprasza Diane do tańca. Wygląda na to, że naprawdę się sobie podobają.
Wilk znów merda ogonem i przyznaje, że czuje się świetnie. Źli goście są gotowi na najbardziej śmiały skok w historii, ale wilk nie wykonuje kluczowej części planu i nikt niczego nie kradnie. Nagle w budynku gaśnie światło. W tym momencie znika meteoryt z krateru miłości, który badał profesor Marmolada. Winą natychmiast obarczeni zostają źli goście. Zwierzęta próbują uciec, ale nie spodziewały się takiego obrotu spraw i nie mają żadnego planu awaryjnego. Wkrótce znów zostają aresztowani. Profesor Marmolada prosi o rozmowę z bandytami na osobności. Przyznaje, że to on ukradł meteoryt z krateru miłości. Co więcej, to on był staruszką, którą wilk uratował przed upadkiem ze schodów. Zrobił to celowo, wiedząc, że cała wina spadnie na naszych bohaterów. Okazuje się, że to nie jest zwykły meteoryt. To prawdziwe źródło ogromnej energii. Dzięki niemu można przeprowadzać spektakularne skoki, a więc to Marmolada jest prawdziwym złoczyńcą. W więzieniu wilk próbuje przekonać swoich przyjaciół, że nie chce już być przestępcą. Mogą się zmienić. Razem. Wąż się nie zgadza, twierdząc, że świat i tak zawsze będzie widział w nich potwory. Między wilkiem a wężem dochodzi do kłótni, którą przerywa niespodziewanie pojawienie się słynnego przestępcy, znanego jako Karmazynowa Łapa. Bezbłędnie rozprawia się ze strażnikami i uwalnia naszych bohaterów, po czym zdejmuje maskę. Okazuje się, że to Diane Foxington, gubernator miasta. To ona była prawdziwą królową świata przestępczego. Diane ucieka ze złymi gośćmi i mówi, że im wierzy. Teraz muszą powstrzymać szalonego Marmoladę. Niestety, gang się rozpada. Wąż, pirania, pająk i rekin opuszczają swojego lidera, oskarżając go o zdradę. Profesor Marmolada aktywuje urządzenie zasilane meteorytem. Hipnotyzuje jedną ze świnek morskich będących obiektem testów i za pomocą strumienia potężnej energii zamienia wszystkie kawie w mieście w swoich niewolników. Teraz ma do dyspozycji całą armię. Wilk zostaje z Diane. Lisica próbuje go wspierać. Opowiada, że sama postanowiła się zmienić po nieudanej próbie kradzieży złotego delfina i zaprasza wilka do swojego domu. Ma tam mnóstwo różnych gadżetów do wszelkiego rodzaju przestępstw. Wilk i Diane dochodzą do wniosku, że muszą jak najszybciej powstrzymać Marmoladę. Zakładają kostiumy złoczyńców, wsiadają do odlotowego auta i ruszają do laboratorium zdradzieckiej świnki morskiej. Po powrocie do swojej tajnej bazy wąż, pirania, pająk i rekin odkrywają, że wszystkie skradzione rzeczy i pieniądze zniknęły. Okazuje się, że wilk zdradził Diane lokalizację ich kryjówki, a ona zwróciła wszystko prawowitym właścicielom. Z litości wąż dzieli się z rekinem swoim ostatnim lodem. To prawdziwy akt dobroci. Uświadamiając to sobie, bandyci dochodzą do wniosku, że naprawdę mogą się zmienić i wyruszają pomóc wilkowi. Jednak wąż wciąż zaprzecza i odchodzi od przyjaciół. Profesor Marmolada planuje ukraść miliard dolarów przeznaczonych na cele charytatywne. Grupa zahipnotyzowanych świnek morskich napada na furgonetki z pieniędzmi i je porywa.
Wilk i Diane włamują się do rezydencji Marmolady, by ukraść meteoryt. Niestety, wilk wpada w pułapkę, a nasi bohaterowie zostają schwytani i uwięzieni. Okazuje się, że wąż przyłączył się do Marmolady. Kawia rozkazuje pozbyć się wilka i Diane. Na szczęście naszych bohaterów ratują pozostali członkowie gangu. Oni też zdecydowali się być dobrzy. Źli goście i Diane kradną meteoryt, ratują kolejnego kociaka i ruszają na komisariat policji, by oddać skradzione rzeczy. Po drodze rozdzielają się. Jedni mają zneutralizować meteoryt, inni powstrzymać zahipnotyzowane kawie domowe i zwrócić dzieciom skradzione pieniądze. Tuż przed komisariatem bohaterowie zmieniają zdanie i wracają po węża, mimo jego zdrady. Podczas pościgu i epickiej walki Marmolada zdradza węża. Źli goście ryzykują życie, by uratować przyjaciela, a Marmolada, wykorzystując zamieszanie, odzyskuje meteoryt. Na szczęście naszym bohaterom udaje się zniszczyć specjalny hełm do kontrolowania kawi, przez co śmigłowiec Marmolady rozbija się. Po uratowaniu węża źli goście dobrowolnie oddają się w ręce policji, by chronić reputację gubernator. Marmolada przypisuje sobie zasługi za odzyskanie meteorytu, ale okazuje się, że meteoryt z krateru miłości to zwykła lampa. Wąż tylko udawał, że współpracuje z Marmoladą. Całą zdradę zainscenizował, podmienił meteoryt i doprowadził do przeciążenia urządzenia, które w efekcie eksplodowało. Gdy fałszywy meteoryt spada na Marmoladę, z jego kieszeni wypada diament wcześniej skradziony przez karmazynową łapę. Marmolada zostaje uznany za najgroźniejszego przestępcę i również trafia za kratki. Rok później źli goście wychodzą z więzienia i łączą siły z Diane, by rozpocząć nową karierę jako pogromcy przestępczości.